Hejka, przygotujcie się ze mną na trening na chy. To myślę, że pierwsze będzie do skarpety. Czekaj. No, skarpety. Więc ja je ubiorę i tak. Dobra, skarpety już ubrane. Jeszcze pójdę po solę. Sola jest tutaj. Chodź. O Boże. Ale nieważne. Solcia. No i już jest gotowa. W ogóle ocenicie moje przejście. Czy wyszło? Mm. Ona już jest gotowa. Ja w sumie prawie gotowa, bo muszę się uczesać. Dzisiaj taka gumka, bo innej nie znalazłam. <laughs> Nawet mi do skarpet pasuje iks de. Jeszcze taki sweterek, bo ten mogłabym zostawić, ale ubiór ten będzie bardziej pasował. Albo jednak nie. E, więc tak, dobra, tu dam. <laughs> E, myślę, że już możemy iść. Pięknie. Dobra. Myślę, że już kończymy i myślę, że parę shortsów, może nawet filmik pojawi się na kanale z treningu. Bye!